Zastanawiałeś się, jaki jest najdroższy drop, jaki możesz dostać w Counter-Strike'u 2, który ci się będzie najlepiej opłacać? Pewnie tak, ale dużo, dużo rzeczy się zmienia ciągle, dlatego nagrywam ten film, żeby ci po prostu poinformować, jak to działa. Pierw musimy się cofnąć. Musimy się cofnąć do update'u wprowadzający czwarty sezon premier. Ponieważ jak sobie zjedziemy w dół, są fajne nowe mapki i są nowe kolekcje, które możemy wydropić. I nas interesować będzie AWP The End, jedna, Factory New i M4 Party Animal, ponieważ to są aktualnie najdroższe możliwe rzeczy do wydropienia, gdyż żadnych skrzynek rzadkich nie ma, a wchodząc na rynek Steam, jak widać, to są dwa najdroższe rzeczy, dwie najdroższe rzeczy. I sumując, jeżeli byś teraz na przykład dostał AWP The End, policzmy te 977, kalkulator, M4, M4 jest BR 712, równa się to 1689, ale to nie wszystko. Musimy tutaj jeszcze odjąć podatek Steam, ponieważ no tyle na trzecich marketach nie dostaniecie na pewno, a mało kto to kupi, gdy będzie musiał czekać tydzień. A więc razy 0,87 i 1469 zł i 43 grosze. Wydaje mi się, że to bardzo fajną opcją. A to jest bardzo ciekawe. Generalnie, no te nowe kolekcje są bardzo świetne, bo fioletowe skiny. Jest, mamy Kałacha za 250 zł, mamy AWP za 250 zł, mamy USPA Sleeping Potions za 150 zł, mamy Trace Locka za 100, no. Tak świetnej kolekcji pod kątem fioletowych skinów jeszcze dawno nie mieliśmy. No. Battle Skirt fioletowy daje ci 75 zł, a po podatku 73 zł to jest 63 zł i 51 groszy, no. Żyć nie umierać. Wiadomo, no to nie jest raczej buy order, tylko to jest cena sprzedaży, ale powinno się za tyle sprzedać. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Wyświetlałem ci się dwa filmy. Po prawej stronie najnowszy z kanału X-Man, a po lewej stronie najbardziej dopasowany do ciebie. Oraz po środku jest moje logo, w które jak klikniesz, to możesz mi zostawić suba. Dzięki!